Siemaneczko wszystkim, z tej strony Jankes. Dzisiaj chciałem opowiedzieć troszeczkę odnośnie klatki piersiowej, bo wiem, że macie z nią coraz większe problemy, nie wiecie, jak rozbudować, jak ją ćwiczyć, a że sam miałem ten problem, dlatego chciałem się tym z wami podzielić. Takie dwa najważniejsze czynniki według mnie, które mają tutaj kluczowe znaczenie, jest nadwyżka kaloryczna. No niestety nie oszukujmy się, ale bez niej nie jesteśmy w stanie nic zbudować, ponieważ będąc na ujemnym bilansie lub trzymając stały, nie dostarczamy odpowiedniej liczby kalorii, makro, mikroskładników do prawidłowego rozwoju naszych mięśni. Drugim ważnym czynnikiem jest tutaj trening. Musimy zdać sobie sprawę, że nasze mięśnie składają się w większym lub mniejszym stopniu włókien wolnokurczliwych i szybkokurczliwych. Dlatego najlepszym rozwiązaniem według mnie jest tutaj połączenie treningu siłowego z treningiem hipertroficznym. Jak bym to widział w praktyce? Jeżeli mamy więcej partii odstających i trenujemy treningiem tradycyjnym split, proponuję zaczynać od ćwiczeń typowo siłowych, złożonych, wielostawowych, na przykład na klatkę wyciskanie sztangi na ławce prostej albo sztangielek i wykonywać tutaj od 3 do 6 powtórzeń i później przejść do ćwiczeń bardziej hipertroficznych, izolowanych, wykonywać w granicach 10, 15, 20 powtórzeń. Jeżeli resztę partii mięśniowych macie dobrze rozbudowanych, a chcecie, dobrze zbudowanych, a chcecie się skupić stricte na klatce piersiowej, wtedy możemy wprowadzić tutaj trening priorytetowy i klatkę wykonujemy wtedy dwa razy w tygodniu, z czego jeden raz siłowo, drugi raz hipertroficznie. Siłowo, tak jak wspomniałem, wykonujemy ćwiczenia wielostawowe złożone w granicach 3-6 powtórzeń, a trening hipertroficzny bardziej ćwiczenia izolowane na maszynach w granicach 10, 15, nawet 20 powtórzeń. Na mnie taki schemat podziałał. Klatkę według mnie, z tego co zaobserwowałem, naprawdę bardzo rozbudowałem, bardzo się poprawiła od czasów, kiedy ćwiczyłem standardowym splitem, gdzie wykonywałem 10-12 powtórzeń i tylko w ten sposób ćwiczyłem. Także mam nadzieję, że Wy też pójdziecie tym tropem, też pomożecie, też w ten sposób rozbudujecie swoją klatkę piersiową, a naprawdę spróbujcie i się nie zawiedziecie. Jeżeli macie jakieś ciekawe pomysły na kolejne filmy, takie krótkie, zadawajcie poniżej, a będzie ich na pewno coraz więcej. Pozdrawiam.